Pierwszy dzień wiosny już za nami, więc pora na moje wiosenne hybrydowe paznokcie.
Of you, but you vanish right into the blue.
Dla mnie wiosna kojarzy się bardzo z kolorami pastelowymi i neonowymi, więc właśnie takich będę tutaj używać. Do tego też dobrałam sobie klasyczny biały oraz taką ciemną, gorzką czekoladę, oczywiście baza, top, no i dwa przyrządy do zdobień.
Try to
Zaczynamy od odtłuszczania tradycyjnie płytki cleanerem, a następnie nakładamy bazę witaminową, którą bardzo lubię, bo dużo łatwiej mi się dzięki niej ściąga paznokcie raz na dwa tygodnie.
see you working late, I keep thinking, where you at, baby? I need you tonight. I want you right now. So I
Pierwszym kolorem e, będzie Strong White, który nakładam na ostatni oraz środkowy paznokieć. Na ostatnim będzie on bazą pod kolor Canary Green, natomiast na środkowym bazą pod nasze panterkowe zdobienie. Oczywiście każdą warstwę utwardzamy. Tym razem używam nowej lampy, e, która jest taka mega super hiper mocna, LEDowa, bardzo mi się podoba i co najważniejsze, odpala się automatycznie. I teraz na pazurku wskazującym ląduje jeden z moich ulubionych bladych róży, czyli Pink Smile.
you see, I,
A następnie na ostatnim, tak jak wcześniej zapowiadałam, Canary Green.
if you're lying, God have mercy on you. 'Cause from me you won't get.
Na serdecznym paznokciu z kolorów banana i Pink Smile będę robiła takie pionowe ombre. Przyjrzyjcie się uważnie, jak to robię. Łatwiej mi jest wykonać je właśnie takimi jasnymi pastelowymi kolorami, bo jeszcze nie mam aż takiej wprawy. Najpierw maluję połowę paznokcia jednym kolorem, a drugą połowę drugim, logiczne. A następnie wycieram pędzelek o jakiś wacik um, i przez środek, tam gdzie jest linia łączenia lakierów, robię takie schodki kilka razy, a następnie przeciągam, żeby te kolory się na łączeniu wymieszały. Kolejnym kolorem będzie neonowy róż Intensive Pink w połączeniu z Canary Green, którymi zrobię moją panterkę na środkowym paznokciu. Robię sobie kropeczki na jakiejś kartce z boku i za pomocą sondy z kuleczką robię właśnie małe łatki.
Starts to fall. Will you be there when it
Następnie za pomocą odcienia Black Coffee i bardzo cienkiego pędzelka do zdobień obrysowuję każdą łatkę w taki nieregularny sposób, aby powstała nam taka niby panterka.
comes? Oh, Oh, where you
Na koniec został nam już tylko top. Swoją drogą mój ulubiony No Wipe, bo fantastycznie się błyszczy przez całe dwa tygodnie. I nasze zdobienie jest gotowe.
baby, I need you.
Jeżeli takie pastelowo-neonowe paznokcie przypadną Wam do gustu i będziecie chcieli je odwzorować, to koniecznie oznaczcie mnie na Instagramie, dodając do tego hashtag semilac. Ja bardzo jestem z nich zadowolona, bardzo dobrze mi się je nosi i będą to też moje świąteczne paznokcie. Jeżeli filmik Wam się podobał, nie zapomnijcie o daniu kciuka w górę i oczywiście zasubskrybujcie mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Dzisiaj się z Wami żegnam, do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!
Mm-hmm. Hey, I've been trying.